Top dziesięć filmów o Godzilli.
Ten japoński potwór jest typem postaci, która łączy pokolenia. Rzadko zdarza się, by dziadkowie, rodzice i dzieci wiedziały dokładnie, o co chodzi, gdy ktoś mówi: idziemy na film z Godzillą. Powstało już prawie czterdzieści produkcji o tym niezwykłym stworze i nie wydaje się, by historia ogromnego gada miała się szybko zakończyć. Oto top dziesięć filmów z Godzillą. Numer dziesięć. Godzilla. Pierwsza próba amerykańskiego spotkania z Godzillą nie była do końca udana artystycznie, ale na pewno otworzyła tej bestii drzwi do Hollywood. Za kamerą stanął znany z Dnia Niepodległości Roland Emmerich, a w głównych rolach wystąpili Matthew Broderick i Jean Reno. Amerykańska Godzilla nie spodobała się jednak ani krytykom, ani aktorom związanym od lat z japońską serią. Numer dziewięć. Godzilla, Mothra i Król Ghidorah atakują. Gdy Amerykanie mieli swoje pierwsze próby oswojenia tego ogromnego potwora, japońska karawana jechała dalej, tworząc następne produkcje, tym razem z tak zwanej ery Millennium. Godzilla, Mothra i Król Ghidorah atakują to trzeci z kolei film z tego okresu, ukazujący trochę inną stronę potwora. Tutaj Godzilla jest niczym mściwy duch, który chce ukarać Japonię za to, iż zapomniała, jaką rolę potwór odegrał podczas drugiej wojny światowej. Na szczęście nadchodzi pomoc. Numer osiem. Godzilla kontra Mothra. Po tym jak inne spotkanie Godzilli z ogromnym potworem okazało się sukcesem, twórcy zdecydowali się sparować go z nowym bohaterem. Tym razem trafiło na Mothrę, który, jak już mogliście zauważyć, nieraz nawiązywał relacje z naszą główną bestią. A wszystko dzięki sukcesowi samodzielnego filmu o Mothrze, który wyszedł tylko trzy lata wcześniej. Numer siedem. Godzilla. Drugie spotkanie Amerykanów z ogromnym gadem okazało się o wiele bardziej płomienne niż to z końca lat dziewięćdziesiątych. Choć nie wszyscy byli zadowoleni z czasu ekranowego Godzilli lub też wytykali jej braki w rozwinięciu bohaterów. Za to chwalono efekty specjalne, soundtrack, reżyserię i występ Bryana Cranstona. Numer sześć. King Kong kontra Godzilla. Istotny film dla wszystkich fanów Godzilli i to nie tylko dlatego, że wielki gad spotkał wielką małpę. King Kong kontra Godzilla to nie tylko pierwsze poznanie tych bestii, ale również ich pierwsze wystąpienie w kolorze. Jest to również najczęściej oglądany film o Godzilli w Japonii. Jak widać, to legendarna produkcja, którą naprawdę warto zobaczyć. Numer pięć. Shin Godzilla. Amerykańscy twórcy często zapominają, że filmy o Godzilli to nie tylko potwór wychodzący z bagien, ale również często komentarz do dzisiejszego społeczeństwa, jakkolwiek dziwnie to brzmi. Przykładem tego jest Shin Godzilla. To nie tylko produkcja typu Monster Movie, ale również polityczna satyra bardzo dobrze rozegrana aż do nadejścia tytułowej postaci. W końcu jednak to ona jest najważniejsza.
Numer cztery. Terror Mechagodzilli. Choć sama Mechagodzilla przypomina trochę stwory z Power Rangers, jest to jeden z najważniejszych przeciwników bohatera naszego zestawienia. I mimo że film przedstawiający widzom mechanicznego bliźniaka Godzilli pojawił się rok wcześniej, my stawiamy na sequel, który naprawił wiele błędów pierwszej produkcji. Numer trzy. Godzilla – Ostatnia wojna. Zostały już same miejsca na podium, jedno z nich oddajemy temu filmowi, w którym występują chyba wszystkie znane japońskim twórcom potwory. Avengers Wojna bez granic? To dla miękiszonów. Prawdziwi kinomaniacy wolą to zebranie prawdziwych superbohaterów. Oczywiście trochę żartujemy, co nie zmienia faktu, że warto tę wojnę również obejrzeć. Numer dwa. Zniszczyć wszystkie potwory. Nim powstał film z dwa tysiące czwartego roku Godzilla Ostatnia Wojna, najpierw widzowie mogli zapoznać się z tym prawdziwym sprzężeniem potworów. W tym samym momencie świat został zaatakowany przez Godzillę, Rodana, Gorozaura, Baragona, Mofrę i Mandę. I nie, nadal nie wymieniliśmy wszystkich potworów, jakie pojawiły się w tym filmie. Nie wspomnieliśmy nawet, że występują w nim także kosmici. Czy ktoś jeszcze narzeka na dwa tysiące dwudziesty? Numer jeden. Godzilla. Dziś palmę pierwszeństwa oddajemy pierwszemu filmowi o Godzilli, od którego wszystko się zaczęło. Jednak to nie jedyny powód. W tej oryginalnej produkcji istotna jest cała symbolika związana z trudną historią Japonii po drugiej wojnie światowej. To trochę inna Godzilla niż ta, która żyje w obiegowej opinii. Dlatego tym bardziej warta do obejrzenia i pierwszego miejsca.